Cześć, tu Maciek. Maciek w UK. Chwilowo w PL. Jak zauważyliście, od jakiegoś czasu nie wrzucam materiałów. Minęło już prawie 3 lata. 3 lata. Tak się wydarzyło w moim życiu, że znalazłem fajną pracę. W sumie to praca znalazła mnie i pracuję w Polsce. No nie, za pracą wyjechać do Polski. No ale tak wyszło, wyszło jak wyszło. Słuchajcie, niedługo wracam na YouTube'a, zaczynam z powrotem nagrywać. Oczywiście jeszcze jestem w PL. Życie. Ale chciałbym już zacząć nagrywać, chciałbym Wam coś fajnego podrzucić. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś wątpliwości do tego, co nagrywam, jak nagrywam, albo chcielibyście się po prostu coś dowiedzieć, dajcie mi znać na dole w komentarzu. Jak najbardziej, jak najchętniej podrzućcie, co byście chcieli zobaczyć, a może będzie to coś fajnego. Mam co prawda jeszcze parę materiałów fajnych nagranych. Mam fajny pomysł na materiał, który może się przydać w UK, zwłaszcza teraz. Także zapraszam. Maciek w UK. Chwilowo w PL.
Nie chciała babcia od razu, to wzięła go, tak potraktowała.
Sorry. The lifestyle you ordered is currently out of stock.
Sorry, the lifestyle you currently ordered is out of stock. <laughs> Completely out of stock. I'm telling you. <laughs> Thank you for cooperation.